Podróżując samolotem i przyjeżdżając na lotnisko, wiele osób niestety nie wie, jak sobie poradzić między innymi z odprawą biletowo-bagażową, czy też z przejściem przez kontrolę bezpieczeństwa. Widząc ten problem i wychodząc naprzeciw oczekiwaniom pasażerów, Port Lotniczy Wrocław wprowadził nową usługę Meet and Assist, która ma za zadanie pomóc podróżującym poradzić sobie ze wszystkim i zwiększyć komfort podróży.
Bo widzieliśmy rzeczywiście potrzebę wprowadzenia czegoś pomiędzy tym, co już mamy. Czyli mamy obsługę V I P, mamy sam salonik Executive Lounge, ale stwierdziliśmy, że potrzebujemy coś jeszcze takiego pośredniego. No i wpadliśmy na pomysł, że pomożemy w, najtrud-, jakby w najtrudniejszych procedurach naszym pasażerom. Po to, aby ta podróż już, jak lecą, nie wiem, na przykład na wakacje, już zaczęła się na lotnisku. Czyli żeby się nie stresowali, żeby nie, nie musieli stać w kolejkach.
Nowa usługa obejmuje asystę na lotnisku, szybką odprawę check-in, szybkie przejście fast track, odprawę dokumentów, jak również pobyt w saloniku Executive Lounge.
Zalecamy tą usługę dla rodzin z dziećmi, którzy podróżują samolotem pierwszy raz, lub dla pasażerów, którzy potrzebują dodatkowej asysty w terminalu pasażerskim, e, lub tak naprawdę dla wszystkich pasażerów ceniących sobie wygodę i komfort podczas podróży.
Usługę Meet and Assist można zarezerwować przez stronę internetową Portu Lotniczego Wrocław.
Wystarczy wejść na naszą stronę internetową i zarezerwować w dany dzień na dwie godziny przed odlotem naszą usługę. A my w dzień e, odlotu skontaktujemy się telefonicznie, aby ustalić miejsce spotkania w terminalu.
Jeżeli otrzymujemy rezerwację, wtedy kontaktujemy się z takim pasażerem i umawiamy się, że są o tej, o tej godzinie na terminalu i od nas człowiek już czeka na te osoby i w zależności od tego, gdzie podróżuje, czy ma bagaże, czy są dzieci, no to dobieramy jakby sposób odprawy do, do, do danej sytuacji. Ogarniamy te wszystkie procedury poza kolejnością. Dajemy pasażerom karty pokładowe, nadajemy im bagaże i przeprowadzamy do kontroli bezpieczeństwa.
Nowa usługa została wprowadzona pod koniec grudnia zeszłego roku i cieszy się sporym zainteresowaniem wśród pasażerów. Echo dwadzieścia cztery, Nina Jewtuszynko.